Estera Flieger, dzień dobry Państwu. Forum IBRiS, pierwsze medium w pełni oparte na wynikach badania opinii publicznej. To kolejna część rozmowy o pandemii. O ile wcześniej rozmawialiśmy o tym, jakie nastawienie Polki i Polacy mają do szczepień, to tym razem skupimy się na tym, jakie pandemia ma przełożenie na sytuację polityczną, na tego rodzaju wybory Polek i Polaków. I moim i Państwa gościem jest Marcin Duma, szef IBRiS-u. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I moje pierwsze pytanie wiąże się z tym, co wynika z badań. Czy pandemia rzeczywiście organizuje w jakiś sposób życie polityczne w Polsce i wybory Polek Polaków?
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że ona w ogóle organizuje życie. Z jednej strony mamy otwartą gastronomię, możemy pójść na basen, możemy zrobić bardzo wiele rzeczy, których wcześniej nie mogliśmy zrobić. I wydawałoby się, że wszyscy ochoczo z tego korzystają i że mamy drugi covidowy czy postcovidowy karnawał, ale to nie jest do końca prawda. O ile w zeszłym roku, zeszłe wakacje, to był prawdziwy taki karnawał. Wszyscy byli święcie przekonani, że to już jest koniec tej pandemii, co zresztą w jakiś sposób było wspierane przez wypowiedzi decydentów, to tym razem takiego przekonania w ogóle nie mamy. To znaczy w umysłach i sercach Polaków pandemia trwa nadal. Jesteśmy w takim krótkim przerywniku. To jest taki moment oddechu między kolejnymi fazami pandemii. Dzieje się tak dlatego, że jesienią zeszłego roku Polacy srodze się zawiedli, to znaczy ich nadzieje zostały srodze zawiedzione. Pewną niesprawiedliwością było powiedzenie, że zostali oszukani przez rządzących, którzy deklarowali, że to już jest koniec tej pandemii, bo gdyby Polacy nie chcieli w to uwierzyć, to by nie uwierzyli. Ale bardzo chcieli, żeby ktoś im to powiedział. No i w pewien sposób rządzący z tej możliwości po prostu skorzystali. Niemniej jednak to przykre doświadczenie, to przykre to jest mało powiedziane, traumatyczne doświadczenie zeszłej jesieni spowodowało, że dzisiaj strategia taka emocjonalna Polaków jest taka, że oni wolą przygotować się na najgorsze i być miło rozczarowanymi jesienią, niż przyjąć ten schemat z zeszłego roku. Czy to ma wpływ na to, w jaki sposób postrzegają czy politykę, czy w jaki sposób się zachowują? No myślę, że zdecydowany, bo to odrodzenie takie postcovidowe jest bardzo naskórkowe.
To zanim do tego dojdziemy, to może, czy ja dobrze zrozumiałam, czyli Polacy chcieli usłyszeć, że to już jest koniec, że jest dobrze, tak? I wchodzi wtedy premier Mateusz Morawiecki ze słynną wypowiedzią, że tego wirusa nie należy się już bać, bo jest w odwrocie. I potem, rozumiem, kumulują się pretensje do niego, że stało się zupełnie inaczej. Czy ten obóz rządzący płaci cenę za tę wypowiedź, a de facto rozczarowanie Polek i Polaków?
On zapłacił tę cenę, bo często ulegamy takiemu złudzeniu, że straty Prawa i Sprawiedliwości, te jesienne, wtedy kiedy bardzo mocno spadły im sondaże, są związane tylko i wyłącznie Z protestami aborcyjnymi. Chodzi o wyrok Trybunału i ograniczenie prawa do aborcji w Polsce. Tymczasem to nie jest do końca prawda. To znaczy, tych protestów aborcyjnych w takim wymiarze by nie było, gdyby zawód i niechęć Polaków skierowana w stosunku do rządzących nie została zbudowana na fundamencie wielkiego zawodu tym, że pandemia wróciła, a miała nie wrócić, a przecież obiecali. Jeżeli spojrzymy sobie na sondaże, to spadki Prawa i Sprawiedliwości nie zaczęły się w momencie, kiedy wybuchły protesty aborcyjne, tylko one zaczęły się ciut wcześniej. Wtedy, kiedy zaczęła nad nami majaczyć druga fala, której przecież miało nie być. No i ważne jest też to, jakby, bo chciałbym to, żeby to bardzo mocno wybrzmiało, to znaczy, że to nie jest tak, że przyszedł premier Morawiecki, naoszukiwał Polaków, a oni biedni uwierzyli. Oni bardzo czekali na tą deklarację. Oni chcieli, żeby taka deklaracja padła, bo oczekiwali nagrody za swoje poświęcenie, za to wiosenne zamknięcie, za to, że nie mogli chodzić do lasów. Polacy postrzegali to w takiej formule, że oni przecież tyle zainwestowali w to, żeby tego wirusa nie było, no to gdzie jest nagroda? No i premier de facto im tę nagrodę dał, tylko okazało się, że to nie do końca jest tak, jak po pierwsze Polacy sobie wyobrażali, a po drugie tak, jak im to opowiedziała władza.
I to rozczarowanie jest również obecne na przykład wśród elektoratu PiSu.
Jest, bo ono nadszarpnęło w pewien sposób wiarygodność obozu władzy. Czy nie tylko ta jedna rzecz w ten sposób zagrała, ale zdecydowanie widać, znaczy ludzie pamiętają, że pomimo tego, że chcieli być oszukani, to, że ta rzeczywistość nie była taka, jak sobie wyobrażali. Trzeba pamiętać, że to jest tak, że nie lubimy winić siebie i nie lubimy dostrzegać swoich błędów. Dużo chętniej przenosimy odpowiedzialność na innych ludzi, na jakieś społeczności, na chociażby ośrodek władzy. Władza jest bardzo wdzięczna do tego, żeby ją winić za wszystko. No i ten mechanizm tutaj działa, tak? Nie możemy przyznać sami przed sobą, że tak naprawdę chcieliśmy być oszukani i tylko po prostu była to kwestia tego, kto to zrobił. Wolimy mówić, że przecież no ale jak to my uwierzyliśmy, bo ktoś przyszedł i nam to po prostu powiedział, tak? To nie, my nie, absolutnie nie mamy z tą sprawą nic wspólnego. Tylko że to nie jest prawda.
Powiedziałeś, że Polacy są przygotowani na to, że pandemia się nie skończy. I teraz pytanie będzie następujące. Czy takie nastawienie ma elektorat wszystkich partii wobec pandemii? To jest jedna rzecz. A druga, czy różnią się oceny tego, jak sobie poradził rząd przez okres pandemii?
Przeświadczenie o tym, że pandemia się nie skończyła i że będzie trwać i że jesienią czeka nas czwarta fala, jest zupełnie niezależne od tego, na kogo chcielibyśmy zagłosować. To znaczy, to jest dokładnie takie samo przeświadczenie ma wyborca Koalicji Obywatelskiej, Szymona Hołowni, Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, patrząc na to jeszcze szerzej. I to nie jest tak, że oni nawet mówią o tym samym w inny sposób. Oni dokładnie mówią tym samym językiem, przebijają te same uczucia, bo to nie jest tak, że oni są szczęśliwi z tego powodu, że ta pandemia się nie skończy. To jest źródło dosyć dużego przygnębienia. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób oceniane jest radzenie sobie z tą pandemią, to sprawa jest trudna. To znaczy, z jednej strony mamy poczucie, że źle radzi sobie rząd z tą pandemią. Natomiast jeżeli zaczniemy sobie opowiadać, a dlaczego sobie źle radzi, no to tu się rozminiemy w pewien sposób z taką narracją obecną chociażby w mediach. To, w jaki sposób ludzie patrzą na zarządzanie tą pandemią i takie błędy, niedogodności związane z tym, w jaki sposób z tym radzimy, oni przypisują temu, że w ogóle się zamykaliśmy. To fajnie wychodzi przy rozmowie o zgonach nadwymiarowych. Po pierwsze, ludzie nie chcą rozmawiać o żadnych zgonach nadwymiarowych. Po drugie, negują w ogóle, że coś takiego miało miejsce. Co więcej, to jest ciekawe, bo takie reakcje obserwujemy zarówno u wyborców opozycyjnych, jak i u wyborców prorządowych. Chociaż chyba najfajniej reagują tutaj, oczywiście to być może kwestia przypadku, tak, ale że akurat właśnie ta grupa, ale najfajniej zagrała nam grupa Koalicji Obywatelskiej, która na pytania, co sądzicie o zgonach nadwymiarowych, po dłuższym milczeniu jeden z respondentów się odezwał i powiedział, a ja uważam, że do gospodarki nie należy zamykać. Drugi, który mówi tak, no właśnie, bo zamknęliśmy tą gospodarkę i z tymi szpitalami to było tak gorzej, bo one też były zamknięte. Nic o ofiarach, nic o ludziach, którzy zmarli, nic o tym, że ta śmiertelność jest w takim najwyższym punkcie od czasu zakończenia wojny. Więc mamy do czynienia z takim bardzo poważnym wyparciem we wszystkich możliwych jakby obszarach, jeśli chodzi o scenę polityczną, co jest bardzo symptomatyczne. To z kolei też oddziaływuje na tą ocenę, tak? Czyli oceniamy źle nie dlatego, że wielu ludzi zmarło, tylko dlatego, że zostaliśmy zmuszeni do poniesienia zbyt dużego kosztu i co więcej, obawiamy się, że jesienią znowu ktoś każe nam ten koszt ponosić.
Dochodzimy tutaj do bardzo ważnego pytania, czego najbardziej w pandemii boją się Polki i Polacy? I opowiesz o badaniach, ale ja się odniosę do tego, co dzisiaj opublikowała w dniu, w którym nagrywamy tę rozmowę, Dziennik Gazeta Prawna i RMF FM pokazali takie wyniki badań, z których wynika, że Polacy o wiele bardziej niż pandemii, niż koronawirusa boją się dzisiaj drożyzny. A co wynika z badań prowadzonych przez IBRiS? Właśnie czego w tym okresie pandemii boją się najbardziej Polacy?
Drożyzna to jest w ogóle odrębny temat, tak? Postrzegamy ją jednak w kontekście pandemicznym. To nie jest tak, że przyszedł wirus i zrobił inflację. Natomiast zamknięcie gospodarki, lockdown, ograniczenie życia społecznego to jest to, czego boimy się najbardziej, czego nie chcemy powtarzać najmocniej i to, co stanowiło pewną traumę dla Polaków w sprawie, w ogóle w kontekście całej pandemii. To nie jest tak, że my się boimy, że przyjdzie wirus. Bo jak gdzieś spojrzymy na wyniki badań, to tych osób, które boją się wirusa, boją się tego, że zachorują, jest relatywnie niewiele. Nasze lęki dotyczące pandemii ogniskują się na tych społecznych i gospodarczych skutkach, z których jednym z tych skutków, czy postrzeganym jako jeden z tych skutków jest inflacja. Bo my ją przypisujemy do tych negatywnych zjawisk gospodarczych, które mają ścisły związek z lockdownem. Lockdown w ogóle słowo przerażające. Lockdown jak piekło.
I porozmawiajmy teraz o tym, czy w związku z tym, że Polacy właśnie boją się tego lockdownu, tak, i konsekwencji dla gospodarki, to czy to rzutuje na ich postawy polityczne?
Dzisiaj jeszcze nie. Natomiast jeżeli mielibyśmy patrzeć, jak to może zadziałać w przyszłości, no bo to efekt będzie odłożony, to na pewno ta drożyzna, od której tutaj sobie zaczęliśmy, ona może mieć poważny efekt, jeżeli nie zostanie zrównoważona. Po stronie rządzących istnieją instrumenty, które pozwoliłyby, przynajmniej w takim sensie wizerunkowym, jakoś tą drożyznę ograć. To znaczy, instrumenty, o których myślę, to jest na przykład płaca minimalna. To jest waloryzacja emerytur. To są inne transfery socjalne. To jest trochę to, co jest w takim DNA wyborczym Prawa i Sprawiedliwości. Co oczywiście wcale nie znaczy, że im uda się skutecznie z tego skorzystać, a te środki, które oni wdrożą, skutecznie będą równoważyć dolegliwość wzrostu cen.
Czy do zmęczenia obozem władzy, tak, no bo to już dwie kadencje, w 2023 no, staniemy u progu trzeciej, dojdzie właśnie zmęczenie pandemią i jej konsekwencjami gospodarczymi? Czy w 2023, przepraszam, jeszcze doprecyzuję, będzie już po prostu po wszystkim i nikt nie będzie pamiętał tego okresu teraz?
Biorąc pod uwagę problem z prognozowaniem tej sytuacji na 2023 rok jest taki, że ludzie w tej chwili nie mają perspektywy końca pandemii. Dzisiaj, tu i teraz nie jesteśmy ich w stanie, trudno się z nimi rozmawia, słuchajcie, co będzie po pandemii. Bo na pytanie, co będzie po pandemii, widać taką konsternację i próbę poszukiwania gdzieś tam w głowie, okej, ale kiedy ta pandemia się skończy? Znaczy, oni są w sytuacji, gdzie końca nie widać. I oni nie są w stanie sobie tego końca wyobrazić. Oczywiście bierze się to z tego, że wyobrażenie sobie końca spowodowałoby powstanie pewnej nadziei, która mogłaby wygenerować zawód. Tu wracamy do zeszłych wakacji. Więc w głowach badanych nie ma takiej perspektywy, co będzie po pandemii i czy ta pandemia się skończy, bo oni uznali, że bezpieczniej będzie uznać, jeżeli ona się nie skończy. Że będziemy w tym takim pandemicznym ładzie funkcjonować jeszcze przez dłuższy czas. Więc prognozowanie, w jaki sposób ta pandemia wpłynie, czy ona spowoduje zmęczenie władzą, jest trudne. Może nawet nie, może inaczej. Nie jest trudne, ale to jest odpowiedź, którą będziemy w stanie sobie udzielić nie teraz, tylko jesienią. Kiedy będziemy wiedzieli, w jakim rozmiarze dotknęła nas czwarta fala. Czy nas dotknie czwarta fala. Czy znowu będziemy musieli się sunąć w lockdowny. Bo rzeczą, którą możemy sobie powiedzieć, myślę, że z taką dużą pewnością, jeżeli władza publiczna zostanie zmuszona do wprowadzenia jakichś obostrzeń, mniejszych, większych, jesienią, to szansa na jej odbudowę polityczną będzie dużo mniejsza, a zużycie tej władzy będzie znacznie większe.
Dziękuję bardzo. Marcin Duma, Estera Flieger i zapraszamy na kolejne odcinki Forum IBRiS.
Dziękuję bardzo.